Przesyłanie plików pomiędzy komputerem a telefonem przy wykorzystaniu technologii Bluetooth. Włącz Bluetooth w telefonie i w komputerze. Włączanie Bluetooth zostało opisane w rozdziale Podłączanie słuchawek Bluetooth. Kliknij przycisk menu i wybierz Ustawienia. Wybierz z listy Komunikacja, a następnie Ustawienia Bluetooth. Zaznacz opcję Widoczny, a następnie skanuj urządzenia. Pamiętaj, że urządzenie Bluetooth, z którym chcesz nawiązać połączenie, musi być włączone. Dostępne urządzenia Bluetooth zostały znalezione. Dotknij nazwę urządzenia, z którym chcesz nawiązać połączenie. Jeżeli zostanie wyświetlone żądanie hasła, spróbuj wpisać zero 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 lub jeden dwa trzy cztery. Potwierdź, dotykając OK. Połączenie Bluetooth z komputerem zostało nawiązane. Wybierz plik, który chcesz przesłać do komputera, na przykład zdjęcie. Kliknij przycisk Home. Dotknij ikonę Programy znajdującą się na ekranie głównym. Wybierz ikonę Galeria, a następnie Aparat. Wybierz zdjęcie, które chcesz przesłać. Dotknij ikonę Menu, a następnie Udostępnij. Z listy wybierz Bluetooth. Dotknij urządzenie, do którego chcesz przesłać plik. Plik został przesłany do komputera. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.